Uczestnicy z Polski, Ukrainy oraz Mołdawii mieli okazję doskonalić techniki florystyczne pod okiem mistrza w tej dziedzinie, Gregora Lersch'a.
You can say all Poland at the moment is a hotspot for flower design in the world.
Można powiedzieć, że cała Polska jest obecnie światowym centrum florystyki.
So when I started here, it was very much like in the beginning.
Kiedy tutaj zaczynałem, wszystkie prace były do siebie bardzo podobne.
But that is such a strong right.
Ale to, co się teraz dzieje z polskimi florystami, to nie tylko zasługa kilku osób. To pierwsze pokolenie florystów w Polsce wykonało naprawdę dobrą robotę.
All Polish florists are not only a few people.
Naturalność to słowo klucz, które opisuje sposób tworzenia kwiatowych kompozycji Gregora Lersch'a. Jego prace są dla florystów niezwykle inspirujące.
Znamy się od lat i on wie, jak my pracujemy, wie, że pracujemy naturalnie. To jest mega ważne dla niego, dla nas też, żeby wszystko było jak najbliżej natury, inspirowane ogrodem i przyrodą.
Tu nie tworzono klasycznych bukietów róż z gipsówką. Na warsztatach trzeba było dać się porwać kwiecistej kreatywności i tworzyć zupełnie nowe formy.
Lersch pokazuje bardzo dużo technik, nowych rozwiązań, które w świecie jeszcze nie mają po prostu, dopiero narzucił znowu nowy trend wiązania bukietów w inny sposób, nowe techniki. Jest takim prekursorem nowych trendów.
Tutaj mamy amarylis, który może być użyty też kwiatem ku dołowi, ponieważ łodyżkę się wypełnia wodą i ten kwiat jest zabezpieczony w wodę. No, są pędy sosny, szyszek, mchu i konstrukcja z drutu.
I tak jak nie ma róży bez kolców, tak i nie ma dobrego florysty, który nie doskonali swoich umiejętności. A ich pracę będzie można podziwiać m.in. w Muzeum Śląska Opolskiego czy Domu Sztuki Żar.